La, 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 la.
Sąsiad, a co ty taki szczęśliwy? Co tak tańczysz, co?
Jak sąsiad? Wczoraj był u mnie majster, skończył ogrzewanie gazowe mi założył i teraz jestem ekologiczny. <laughs> Jestem zielonym obywatelem, jestem zielony jak poranny zylc z nosa.
Ty, sąsiad, tak się nie ciesz, bo ja właśnie wyczytałem, że od dwa tysiące chyba dwudziestego siódmego będzie nowy podatek od ogrzewania gazowego. Także nie bądź taki szczęśliwy, no, do końca, będziesz więcej płacił.
Ty to, sąsiad, specjalnie mi gadasz. Na złość, bo ty jesteś zazdrosny o to, że ja jestem ekologicznym obywatelem Europy. <laughs> Zielonym, kurwa, Europejczykiem jestem, no. I przez wiele lat mówili nam, że trzeba zmieniać te kopciuchy i tak dalej na ogrzewanie gazowe, że to jest zdrowe, ekologiczne i, i ja ich posłuchałem. I teraz mi sąsiad gadasz jakieś bzdury, że jakieś dodatkowe podatki mają być. O, zobacz, dzięki właśnie takim ludziom jak ja, dziś jest chłodniej. <laughs>
No ale takie przepisy przyjęli, że od dwa tysiące dwudziestego siódmego będziesz płacił więcej. Najpierw ci gadali, żeby zmieniać, a teraz każą ci płacić więcej. No co ja ci poradzę? A.
Przestań pierdolić, sąsiad. Jestem ekologiczny. I chuj.